Akcja.
To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to.
No bardzo mi jest miło. Dziękuję bardzo za zaproszenie mnie tutaj. No naprawdę festiwal super, wrażenia mam bardzo dobre, byłem tutaj od początku. Też byłem po raz pierwszy i no na pewno bardzo chętnie tutaj wpadnę w kolejnych latach. No bardzo dziękuję za tą nagrodę. No dziękuję jury, dziękuję organizatorom. Też dziękuję bardzo wszystkim jakby moim najbliższym, którzy mnie wspierali jakby w czasie, w czasie trwania całej produkcji. Szczególnie moim rodzicom, bo oni mnie tam jakby no oni musieli znosić cały ten proces nagrywania, <laughs> że tak powiem, to, że biegałem tak, wychodziłem co chwilę z domu, wyjeżdżałem i zużywałem hektolitry paliwa. No i dziękuję też wszystkim zaangażowanym w produkcję, no i w szczególności naszym bohaterom tego dokumentu mojego. A co do samego festiwalu, no było mi bardzo miło tutaj, na pewno będę chętnie tutaj wracał i, i dziękuję bardzo jeszcze raz. Koniec pieprzenia w kinie, czas dosolić. Akcja.
To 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 to. To Solanin. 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 To Solanin. To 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 to. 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 Solanin. To Solanin. To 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 to.